który pozwala nam nowy. Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj robię wymianę oleju Fiat Panda dwa, dwa tysiące dziewiąty rok. jeden dwa benzynka z gazem i z napędem na cztery koła. Samochodzik mam rozgrzany, zaraz będę wlewał płukaneczkę do silnika, to sobie tam popracuję chwilkę. W przebiegu mamy tutaj <clears throat> sto dwadzieścia cztery tysiące. Temperaturka już jest zrobiona, także zabieramy się do pracy. Oto zestaw, który ja stosuję. Nie to, żebym coś tu reklamował, mam to w nosie. Filtr powietrza, oznaczenie, filtr oleju, oznaczenie, olej dziesięć W czterdzieści, akurat z takiej firmy, i płukanka do silnika. Ale mam specyficzny tutaj otwieracz, sprzęt z najwyższej półki, otwarte. Po wlaniu płukanki silnik zostawiamy oczywiście tylko i wyłącznie na wolnych obrotach. Tym samochodem już się nigdzie nie poruszamy, aż do wymiany. Płukaneczka wlana, koreczek na miejsce. Oczywiście to wszystko pozabieram stąd, odpalam. Tutaj w międzyczasie, jak samochodzik sobie pracuje na tej płukance, odkręcę sobie płytę pod silnikiem. I to jest ta jedyna różnica w zasadzie, która różni zwykłą pandę od pandy cztery na cztery. To jest po prostu kawał metalowego pancerza od spodu. Trzeba to odkręcić, bo inaczej nie dostaniemy się do, do filtra. Olej teoretycznie dałoby się spuścić, bo tam jest otwór taki rewizyjny jakby do korka oleju spustowego, ale nic nam to nie da i tak trzeba tą płytę zdemontować, bo nie da się wymienić filtra oleju. Biorę się do pracy. I pierwsza rzecz, którą tutaj musimy odkręcić, to jest taka plastikowa osłona, która trzyma, za, za, zasłania nam te e, śruby od płyty. Zwykły krzyżak. Odkręcamy.
I to odsłaniają nam się śruby. piętnaście minut minęło, wyłączyłem. Co prawda nie zdążyłem jeszcze płyty odkręcić. No tak to jest, jak się nagrywa i robi. Czasem nie wszystko wyjdzie czasowo. Tam wcześniej mówiłem, że z przodu jest po jednej śrubie, znaczy no tu jest jakby jedno mocowanie, tylko że śruby są podwójne. Tam z tyłu jest akurat jedna. Tu są dwie, z drugiej strony analogicznie dwie. Nie wiem, czy się to uda pokazać. Tam z tyłu. Zobaczymy. O, ta nie mam na żadnym podnośniku, więc to jest słabo trochę, ale o, widać. I tu jest jedna. Z tyłu jest jedna śruba, czyli mamy tak, jeden tył, z drugiej strony tył po jednej i z przodu takie podwójne śruby, jak już tutaj widzieliście. No, można to sobie czymś psiknąć, wiadomo, tu od spodu to korozja, te sprawy, więc można sobie psiknąć, żeby łatwiej odkręcić, ale ja nigdy nie miałem z tym problemu, zawsze to fajnie, e, łatwo szło. No i tak, kluczyk. Tutaj mamy trzynasteczka. No i próbujemy, czy to pójdzie, czy trzeba będzie coś napsikać. Oczywiście, że idzie bez problemu. A, teraz już nawet palcami, ale poszło. A podparłem sobie tutaj żabką, bo będzie łatwiej po prostu. A ta nie chce iść paluchami, ale też nie stawia jakichś oporów. Już jest nasza. Ciach. Zostawiamy sobie tutaj. Oczywiście, jak ktoś ma kanał, robi jakiś podnośnik. No, o, tak się nie da, widzicie? A tak to jest. Skutki nagrywania. E, no to oczywiście jest to prostsza robota, no tak jak trzeba leżeć na glebie, no to jest to troszkę takie nieergonomiczne. Ale ciach, poszło ładnie. I druga strona. Jedziemy z drugą stroną.
Puściło. Druga. Puściło. Elegancko. Widzicie, taki prosty patent z yy, tą windą. Tak to by to kurczę nam tutaj na łeb leciało, odginałoby się niepotrzebnie, a tak elegancko czeka, aż ładnie to sobie odkręcimy i wtedy już opuścimy podnośnik, wyjmiemy sobie płytę i będziemy mieli tutaj dostęp do wszystkiego, do czego chcemy mieć dostęp. Nie jest to jakieś mega czasochłonne ani pracochłonne, no po prostu trzeba te sześć śrub odkręcić i tyle, i mamy swobodny dostęp. No i cała filozofia. Teraz sobie to ładnie opuścimy. No i ciachem do wyciągnięcia. No i tak to tutaj wygląda po ściągnięciu tej płyty osłonowej. Mamy tutaj piękny dostęp do filterka. No i tutaj do miski. Koreczek jest tu od drugiej strony. O, tutaj w tym miejscu podłożymy zleweczkę i ogień. No i ten fascynujący moment, kiedy trzeba odkręcić koreczek, już tego tu popuściłem, bo to jest ten ten moment, kiedy dostajesz ciepłym olejem po rękach. No i to nic nie da, czy masz rękawiczki, czy nie. Po prostu ten moment musi nastąpić. Okej. <laughs> Coś pięknego. Zalatuje. Czuć tą płukankę. No to takie naftowe. Dobra, niech się nam to tutaj ładnie zleje wszystko. Tutaj jeszcze pokażę, jak, e, jaki kluczyk do korka, bo jakby się ktoś szykował do wymiany, a nie miał narzędzi i chciał kupić. No, koreczek mamy taki i kluczyk. Czy to będzie widać? dwanaście. Konstrukcja nie do zajechania, tu raczej nie da się gwintu oberwać czy coś, no. Piękna sprawa. A, jeszcze coś takiego, czyli taka opaska regulowana, kluczyk, który pozwala nam e, objąć filtr oleju i, i odkręcić. Ułatwia życie. Jedni robią to śrubokrętem, przebijając filtr. Widziałem różne patenty na pasek i tym podobne, ale to takie proste urządzenie, grosze kosztuje, a, a fajnie się tym odkręca.
Filterek oleju wykręcony. Nawet się dużo nie pochlapało nigdzie tym olejem, także to już będziemy montować nowy. Ten co prawda był z innej firmy, ale to nie ma znaczenia. Generalnie oznaczenie jest to samo, filtry są takie same, tylko że ten jest inny, ten jest inny. Możemy starym olejem, nie ma problemu. Chodzi o to, żeby troszeczkę tutaj przesmarować gumkę, żeby nam się to dobrze złapało. I przy dokręcaniu, żeby się nic tu nie zamarszczyło, tylko żeby miała poślizg, jak się dokręca, to też uszczelni przy okazji. No i cóż, zakręcamy filterek. Filtr oleju mamy zakręcony, zostaje nam jeszcze wymienić filtr powietrza. To też prosta sprawa, tu mamy taką zapineczkę. No, go po prostu sprężynkę trzeba ściągnąć. I dwa mocowania tutaj z prawej, z lewej. Czyli żeby złapać po prostu. Odpięte, odpięte. To już pierwszej jakości nie jest, jak widać. Także i bierzemy nowy filterek. W tą stronę. Dobra. Ciach. I z drugiej strony łapkę muszę zaczepić. Mamy się to zapięte, jeszcze sprężynka. I gotowe. No moi drodzy, olej zalany, filtry powymieniane. Odpalam, żeby się to wszystko na ładnie rozeszło. Jest ciśnienie. Git. Eee, nie skręcam na razie płyty i polecam każdemu robić tak samo. Niech to chwilkę pochodzi, popatrzcie od spodu, czy jest dobrze dokręcona śruba, korek od spustu oleju, czy jest dobrze dokręcony filtr oleju, czy nic tam nie kapie, nie ślimaczy się. No po co robić robotę podwójnie i jak okaże się, że jest jakiś wyciek, znowu odkręcać to wszystko. Niby nie ma dużo roboty, ale, ale po cholerę to się babrać dwa razy. Popracuję chwilkę, porozchodzi się ten olej, popatrzymy pod spodem, czy nic tam nie kapie, jak nie kapie, no to skręcam. I od cała zabawa. Także miłego majsterkowania z waszymi furami. Trzymajcie się, cześć.